Cześć, witam wszystkich miłośników fotografii analogowej. Dzisiaj mam dla Was prawdziwą legendę. Leica M3. Śliczny aparat. Znaczy, Marek, który mi go pożyczył, Marek, bardzo dziękuję Ci za pożyczenie mi tego aparatu. Marek mówił, że jest w bardzo dobrym stanie. Tak prawdę mówiąc, patrząc na ten tubus, na którym nie widać śladów używania, to ja nie wiem, czy on był używany. Znaczy, pod spodem jest kilka rysek, stał na półce. W związku z tym raz, że wygląda ślicznie, dwa, że chodzi jak nowa. To jest sama przyjemność, ale może od początku. Pierwsza Leica została zaprezentowana na targach w Lipsku w 1925 roku i przyjęta została dosyć chłodno. Tak mówili wtedy recenzenci zwłaszcza, nie no, może się to przyjmie, może się nie przyjmie. Jak widać, przyjęło się. Ta Leica, zaprezentowana w 1954 roku, została przyjęta entuzjastycznie. Zarówno recenzenci pisali, no to jest to, o co wreszcie chodziło. A miłośnicy fotografii, zawodowi fotografowie mówili, no to jest wreszcie to, czym ja bym chciał robić zdjęcia. Bo firma Leitz przez poprzednie 30 lat rozwijała swój projekt. On się zmieniał. Natomiast Leica M3 to nie była ewolucja, to była rewolucja w konstrukcji Leiki. On był całkiem inny od poprzedniej, od tej nawet 3F produkowanej wcześniej, bardzo popularnej. Co było w niej takiego rewolucyjnego? No, pierwsza rzecz, mocowanie obiektywu. Zamiast mocowania gwintowego, gdzie trzeba było się jednak troszkę nakręcić, żeby założyć obiektyw, tu przyciskam przycisk i pyk, mam zdjęty obiektyw. Mocowanie bagnetowe, zwane mocowaniem M Leica. Zakładam, czerwona kropka, gdzieś już coś słyszałem o czerwonej kropce. Czerwona kropka na czerwoną kropeczkę, pyk, obiektyw jest założony. Szybko i wygodnie. Zamiast nosić trzy Leiki z trzema różnymi obiektywami, teraz mogę nosić jedną i szybko wymieniać trzy obiektywy. Sama przyjemność. Następnym elementem, który widzimy od razu, to jest szybki naciąg filmu. Ciach i jest naciągnięty. I mogę zrobić zdjęcie. Zamiast, no mimo wszystko czasowego obracania tym pierścieniem. Przy czym to jest to, co ja mam w ręce, to jest druga wersja Leiki. W pierwszej wersji ten naciąg był dwutaktowy, czyli w jednym naciągało się film, a drugim naciągało się osobno migawkę. Później to skorygowali, Zmienili <clears throat> i w tej wersji drugiej już był jednotaktowy naciąg. Następnym elementem, który tu od razu z góry widzę, to jest pierścień czasów, który chodzi naprawdę leciutko obracam. Ja za pierwszym razem go chciałem podnieść do góry, jak w starej Leice. Nie, to jest leciutko obracam, jest takie lekkie pyknięcie, on chodzi idealnie, nie obraca, czyli nie rotuje się. W związku z tym zawsze mogę ustawić czas, jaki chcę. Widzę. 1,60, ustawię 1,60, po naciągnięciu będę miał 1,60, mogę zrobić na 1,60 zdjęcie. Następnym elementem, który obok widzę, to jest licznik zdjęć. Schowany ładnie pod szkiełkiem, bardzo dobrze widoczny, samo zerujący się licznik zdjęć. Jeśli dużo fotografujesz, zmieniasz negatywy, ja przeważnie, znaczy jeśli używałem kiedyś jednego aparatu, to ustawiałem ten licznik, bo pamiętałem, ale jak szybko zmieniam negatyw, nigdy nie pamiętam. On sam pamięta o sobie, w związku z tym mogę zmienić mu, nie muszę, mogę mu zmienić negatyw, a on sam zeruje licznik. Wygodna rzecz, drobiazg, ale wygodna rzecz. <clears throat> Rzecz, o której natomiast elementem, nie, modernizacją, która tutaj była, jedną z najważniejszych jest wizjer. Wreszcie Leica połączyła wizjer z dalmierzem. Mamy jeden okular, w którym patrzymy, bardzo jasny, bardzo wygodny. Tu jest powiększenie 0,91, w związku z tym ten obraz jest wielki, dalmierz jest śliczny, tym się ustawia, ale to jeszcze o dalmierzu jeszcze powiem, natomiast ustawia się bardzo dobrze zdjęcia. Od razu przy dalmierzu będąc, aparat automatycznie, bo on pokazuje w środku ramkę dla obiektywu 50 mm. Natomiast jeśli założę mu obiektyw 90 mm albo 135, to on automatycznie przełączy na ramkę, pokaże w wizjerze właściwą dla niego ramkę. W tej wersji drugiej z tej Leica M3 mamy tutaj jeszcze przełącznik. Jeśli przełączę, tylko nie pamiętam, tak, jeśli przełączę w kierunku obiektywu, go popchnę, to on mi pokaże tak, jakby mu przypiął obiektyw 90 mm. Jeśli w drugą stronę, to obiektyw 135 mm. Podobno jest to po to, że ja podnoszę, mogę popatrzeć i jak uznam, że mogę ocenić, czy nie, no może tutaj by był lepszy, rzeczywiście 90 mm byłby lepszy. W pierwszej wersji nie ma tego przełącznika, on tylko automatycznie, natomiast tu mogę to podejrzeć, ale sam przełącznik działa. Natomiast co jeszcze następne? Wymieniłem już prawie wszystko, zostało jeszcze zakładanie negatywu. Zakładanie negatywu tu tak jest samo jak w poprzednich aparatach, czyli muszę zdjąć dół i od dołu mogę popatrzeć. To jest nawet takie zaznaczone, jak należy przyciąć negatyw, ale w Leice M3 jest otwierany tył. Ja widzę i mogę poprawić, że po pierwsze Docisk nie dociska w momencie, kiedy ja zakładam negatyw, w związku z tym mogę wygodnie założyć. Widzę ząbki od rolki prowadzącej, od zębatki prowadzącej, gdzie mogę założyć i negatyw, i zakładanie negatywu zrobiło się dużo prostsze. To nie jest tak, że tu jest jakiś system zakładania negatywu. Tu jest jeszcze cały czas ten prosty sposób zakładania, czyli muszę wyjąć rolkę, przygotować sobie negatyw, ale pierwszy negatyw, który do niego zakładałem, to ja go przyciąłem zgodnie z tym wzorkiem, takie długie wejście, żeby go założyć. Natomiast już następny negatyw, jak zakładałem, to prawdę mówiąc, popatrzyłem, mówię, ale skoro to się tak ładnie odchyla, to ja chyba nie muszę go przycinać. Nie muszę go już przycinać. Nie ma tego problemu z zakładaniem, że muszę go przyciąć, żeby założyć. Mogę wziąć normalnie fabryczny negatyw, nawet współczesny, tak jak tu widać, i założyć na rolkę. Wyciągam, wkładam z jednej strony wkładam negatyw, w drugiej wkładam, chyba za dużo wyciągnąłem troszeczkę, cofnę, wkładam rolkę tą, otwieram sobie klapkę z tyłu, wyraźnie tutaj widzę, jak wchodzą mi o na ząbki, wchodźcie na ząbki, o, ładnie wszedł na ząbki, leciuteńko sprawdzę, wszedł, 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 dociskam jeden, dociskam drugi, zamykam, że zero problemu. Zakłada się negatyw już w nim naprawdę bardzo przyzwoicie. Pociągam rączkę, <laughs> drobiazg. Tu na tej rączce, na pokrętle zwijania powrotnego mamy dwie kropeczki. I ja patrzę, czy one się obracają. Obracają się, czyli negatyw mi idzie. Kliknąłem dwa razy, ustawił mi się na 0, jest gotowy do robienia zdjęć. Muszę jeszcze oczywiście w tych obiektywach wyjąć obiektyw i przekręcić oraz zdjąć dekielek. O zdjęciu dekielka trzeba pamiętać, ponieważ to jest dalmierz. I w wizjerze będę miał bardzo ładny obraz, będę robił świetne zdjęcia, tylko wszystkie później wyjdą jakoś takie czarne na zdjęciu. Nie. Teraz powinien powiedzieć o historii modelu. W 1935 roku został stworzony prototyp aparatu, który został nazwany Leica 4. Aparat, to było jeszcze przed wojną. Aparat w sumie nie wszedł nigdy do produkcji, natomiast wyróżniał się całkiem zmienionym kształtem i połączonym wizjerem z dalmierzem. Część osób uważa, że jest on tym prototypem, znaczy jest tym modelem, który wpłynął na to, jak wygląda i jak jest funkcjonalnie ta Leica M3. Nad samą Leicą M3 prace rozpoczęły się gdzieś w roku 1946.
Już wtedy Ernest Leitz stwierdził, że trzeba by było zmodernizować ten nasz aparat. I prace trwały do 1952 roku. Dosyć długo. W 1952 roku wyszły pierwsze prototypy i był już gotowy praktycznie do produkcji, ale nie wszedł. Firma Leitz uważała, moim zdaniem, bo nie mam pewności, że aparat musi być dopracowany. No bo musi być dopracowany. Kierowany jest do profesjonalnych fotografów. Przede wszystkim Leica nigdy nie była tania. W związku z tym, jeśli masz zapłacić dużo, to musisz zapłacić za solidny produkt. Produkt, który jak jest napisane Leica, to ty wiesz, że to jest solidny produkt. W związku z tym 2 lata trwały następnie przedprodukcyjne jeszcze, nie wiem, testy aparatu i w 1954 roku został aparat wprowadzony do sprzedaży. I to jest tak, że oni nawet się nie pośpieszyli, bo uczciwie, w 1952 roku konkurencja do Leiki, zwłaszcza japońskich aparatów, była bardzo duża. Ich aparaty, czyli Nikony, Canony, ale nie tylko, Minolta, one były takie same funkcjonalnie, tak samo solidnie zrobione, tylko tyle, że tańsze. Canon w 1952 roku w grudniu pokazał swój model Canon 4 SB, w którym miał połączony wizjer z dalmierzem. No więc to powinno zmusić Leikę do tego, żeby my też mamy, ale oni odczekali jeszcze 2 lata i wprowadzili go w 1954 roku. Sprzedaż samego aparatu Leica M3 była świetna. To wystarczy popatrzeć na liczby. Produkowano go do roku 1966 i przez te 12 lat wyprodukowano, różne źródła mówią, 220-250 tysięcy egzemplarzy. Dla porównania tej Leiki wcześniejszej, czyli tych wszystkich od 25 roku 1925 do 1960, kiedy zaprzestano produkcji ostatniej klasycznej Leiki, powiedzmy, wyprodukowano przez te wszystkie lata, wyprodukowano 130 tysięcy egzemplarzy, a tego 250. To świadczy o tym, jak bardzo spodobał się ten aparat fotografom. Część użytkowników, znaczy część miłośników marki Leica uważa, że to jest najlepszy model Leiki, jaki został wyprodukowany. Fakt, że ma najlepszy wizjer. Ten wizjer jest rewelacyjny. Jak spojrzałem w niego i popatrzyłem, mówię: wow. Fakt, że ostatnio fotografowałem jakimś Fedem, z którym jak wszedłem w ciemniejsze miejsce, jak stwierdziłem, ojej, ale nic nie widzę. Dalmierza, bo w słońcu było w porządku. On też miał połączony dalmierz z wizjerem. W słońcu było w porządku. Spokojnie można było robić zdjęcia, ale w ciemniejszych warunkach, no już to było dużo słabsze. W tym Ja wszedłem, zrobiłem, miałem omówić zdjęcie na koniec, ale pokażę to zdjęcie. To zdjęcie wszedłem w kamienicy do klatki schodowej. Spojrzałem, mówię, o, trzeba zmierzyć światło. Ale nic nie widzę na światłomierzu. Musiałem podejść pod drzwi i zobaczyć, jakie on mi pokazał światło. On pokazał mi, że przy przysłonie 2,8 wystarczy mi 1/30 w sumie do zrobienia zdjęcia. Mówię, to jest dobrze, mogę spokojnie zrobić zdjęcie. Mówię, dobra, teraz muszę ustawić. No ustawiłem, to pokrętło czasów jest wygodne i jest dobrze widoczne. Przysłony, ja używałem Elmarów, dwóch sztuk, to w tym przypadku robiłem Elmarem 50 mm światłem 2,8. Bez problemu ustawiłem na 2,8, zresztą to jest, kręcisz do oporu w jedną stronę i wiadomo, że to jest albo 2,8, albo 16. Mówię, no jeszcze muszę odległość ustawić, zacząłem tak na oko ustawiać odległość, mówię, takie będzie 3,5, ale spojrzałem w wizję, co ja się męczę na oko? Przecież tu wizję, że ja widzę i ten dalmierz elegancko mi się zgrał, ustawiłem, mówię, to jest rewelacja. Zrobienie takiego zdjęcia w naprawdę słabych warunkach tym aparatem nie ma żadnego problemu. To jest naprawdę świetne. W 1956 roku, 2 lata później, powstała jego wersja profesjonalna, nazwana Leica MP. Różniła się tym, że miała taki pod spodem przystawkę do szybkiego przewijania filmów. Podobno się trochę tego sprzedało. Dzisiaj jest najrzadziej spotykaną Leiką z tego okresu. Ona była jeszcze droższa, jeśli można sobie wyobrazić. Natomiast w 1958 roku powstała tańsza wersja Leiki M3, którą nazwano Leica M2. No to jest fajne, bo pierwszą Leiką M była M3. M2, M1 były późniejsze. Więc w 1958 roku powstała Leica M2. Bardzo, znaczy mechanika ta sama, migawka ta sama, natomiast zostało w niej zmniejszony wizjer. Zamiast tego wizjera 0,91, powiększenia 0,91 została 0,72 wizjer, czyli mniejszy. Znaczy ten wizjer jest tak duży, że chcąc zrobić zdjęcia w środku, przez niego trochę się namęczyłem, bo mój zestaw do fotografowania wnętrza nie był przystosowany do aż tak wielkich wizjerów. Chyba się nie spotkałem z tak dużym wizjerem do tej pory jeszcze. To Leica M2 miała ten mniejszy wizjer, 72 mm, za to miała trochę inne ramki, bo też automatycznie pokazywała ramkę na 35, 50 i 90 mm. Moim zdaniem 35 jest bardziej użytkowa ramka niż na przykład 135. Ja bym wolał mieć 35, 50 i 90. Natomiast to, co w niej zabrali, to zabrali jej samozerujący się licznik. Nie wiem, czy to jest tak duży koszt, że go zlikwidowali. Jest licznik, który jest mechaniczny dookoła. Bardzo sympatycznie wygląda, bardzo ładnie, który trzeba zresetować po założeniu negatywu. I to jest wszystko. Więcej Uproszczeń nie było, ale dzięki temu była tańsza, aczkolwiek najlepiej sprzedawała się Leica M3. W 1959 roku, czyli rok później, powstała Leica M1. Taka sama jak M2, tylko bez dalmierza. To taki dalmierz bez dalmierza. Jeszcze tańszy aparat. Jak się zastanawiałem, w sumie to ja lubię dalmierz, ale przy części fotografii takich szybkich, gdzie każdy fotograf, gdzie tak Leiki jedynki sprzedawały się obok Lajek trójek w sumie cały czas, czyli Leica jedynka, która nie miała dalmierza, sprzedawały się cały czas bardzo dobrze, tak Leica M1 powinna sprzedawać się bardzo dobrze. Ja dzisiaj nie pogardziłbym. Też bym spokojnie, z przyjemnością pofotografował takim aparatem, zwłaszcza że on był trochę tańszy, natomiast sama jakość wykonania aparatu była tak samo na najwyższym poziomie. W 1965 roku powstała jeszcze Leica MD, oparta na korpusie Leiki M2, który, jak wiadomo, jest oparty na korpusie, na aparacie M3, Leica M3, więc oparta Leica MD, której jeszcze uproszczono bardziej, czyli pozbawiono ją wizjera. <laughs> Fajny. Był dalmierz bez dalmierza, a teraz jest aparat... Przepraszam, kot mi spadł z parapetu. Gabcio. Nic ci się nie stało? Za bardzo się kręcił, albo ja za głośno gadam. W 65 roku Leica MD pozbawiona i dalmierza, i wizjera w ogóle, ale to był aparat przeznaczony bardziej do fotografii laboratoryjnej, gdzie stwierdzono, że w sumie ten wizjer nie jest potrzebny i tak, i tak. A w 1966 roku zaprzestano produkcji Leiki M3, ponieważ weszła w 67 Leica M4, czyli taki sama jak M3. Praktycznie, znaczy to jest nijak. Wizjer miała z M2, czyli ten trochę mniejszy, z ramkami 35, 50, 70, 90. Natomiast miała samozaładującym się licznikiem, ale dołożono do niej pokrętło zwijania powrotnego, bo w tym modelu mamy takie mały. Jak go wyjmę, to naprawdę to... Ja się nie pokręcę, bo najpierw muszę, żeby zwinąć negatyw, znaczy to zróbmy kilka zdjęć przynajmniej. Ciach. Bo w tej chwili mam negatyw włożony. No ćwiczebny, bo ćwiczebny, ale mam. Żeby zwinąć negatyw, trzeba tutaj, tu jest pokrętło, muszę go przełączyć. Leciutko się przełącza. I wtedy zwijam negatyw. Ale prawdę mówiąc, to trzeba się nakręcić. To jest dosyć ostre, to jest nowe, w związku z tym jak nieużywane, to jest tym bardziej dosyć... O, już zeskoczył mi. Negatyw. Czuć, jak zeskoczył, to mechanika w nim działa tak dobrze, że ja czułem, jak negatyw przeskakuje. Natomiast dobra, no to Samo fotografowanie, bo o tym powinienem powiedzieć. Fotografuję nim się jak klasyczną Leicą. Muszę zmierzyć czym światło, bo to późniejsze dopiero modele miały pomiar światła przez obiektyw, ustawić przez czas, ustawić przysłonę na obiektywie, dalmierzem ustawić ostrość i zrobić zdjęcie. Ja używałem dwóch obiektywów, dwóch Elmarów. Elmara 50 ze światłem 2,8 i drugiego, czyli Elmara 5 cm ze światłem 3,5. Troszkę starszy obiektyw, ten pochodzi z 59 roku, a ten z 61. Trzeciego. A, drobiazg. To jest... Ja ich dwóch używałem, a później mi Dorota obrabiała zdjęcia, mówi, te zdjęcia, mówi, bo Dorota, Dorocie bardzo dziękuję Ci, Dorota, że mi przygotowuje zdjęcia do prezentacji. Obrabiała, czyli plamkowała przede wszystkim. Jak mówi, ty słuchaj, ale zdjęcia są świetne. Ten obiektyw jest bardzo dobry. Ja mówię, tam były dwa obiektywy. Ani to nie widać różnicy żadnej, że tam były dwa obiektywy. Myślałem, że jest jeden obiektyw, natomiast bardzo dobry. Jeśli spojrzymy na to główne zdjęcie, co jest tutaj za mną, trochę je widać, powiększę oczywiście, to tak jak Dorota mówi, ten obiektyw nie ma żadnych wad optycznych. Jeśli latarnia z prawej strony jest prosta, po środku jest prosta i z lewej strony jest prosta. Wszystko jest proste. Nie ma żadnego rozmyć, żadnych wygięć. To jest idealny pod tym względem obiektyw. Żadnych załamań na kantach. Świetny obiektyw. Do tego rozdzielczość jego, to tamten łańcuch widać. Rozdzielczość jest maksymalna. Tu jedynie ogranicza go rozdzielczość negatywu. Obiektyw, znaczy gdyby dać mu bardziej taki drobnoziarnisty negatyw, to zdjęcie można by było powiększać, powiększać i powiększać. Ponieważ no, obiektyw jest bardzo dobry, a to jest najprostszy obiektyw. Elmar był najtańszym z obiektywów sprzedawanych razem z Leicą. W związku z tym ten podstawowy obiektyw jest świetny. To co powiedzieć o tych następnych obiektywach, droższych. Tu spójrzmy jeszcze... A! Krzaczek. Zrobiony dokładnie tym obiektywem, czyli tą 50 ze światłem 2,8, przy czym mimo tego, nie powiedziałem co migawce, nic nie powiedziałem. Migawka płócienna z czasami od 1 sekundy do 1 tysięcznej części sekundy, 1 tysięcznej części sekundy, z czasem synchronizacji z lampą błyskową 1 50, czy tu 1 60, 1 60. Synchronizację możemy mieć na lampy spaleniowe albo lampy elektroniczne, odwrotnie, spaleniowe, elektroniczne. Niestety to jest specjalny wtyk Leiki, trzeba mieć przejściówkę, żeby wejść na klasyczną, zwykłą lampę błyskową. No niestety. Natomiast To zdjęcie zostało zrobione przy przysłonie 4, przy czasie 1 tysięczna część sekundy. Popatrz na rozmycia. One już one się zakręcają przy przysłonie 4. Gdybym zrobił to zdjęcie przy przysłonie 2,8, tylko musiałbym pewnie filtr szary założyć. To one dopiero by były zakręcone. To jest, no, jeśli powiem, że to jest legendarny aparat, to obiektyw do niego jest pasujący. Spójrzmy na portret. Ten portret pod spodem zrobiony jest dokładnie tym obiektywem, przy czym przy przysłonie to już jest w granicach 5,6, tam było więcej światła. I przy tej przysłonie 5,6 te nieostrości wyglądają bardzo przyzwoicie, bardzo ładnie. Natomiast sam, jeśli powiększę sam portret tego ucznia, on jest wyrysowany. Co fajne widać, to widać, gdzie on kończy się twarz i za chwileczkę szybko przechodzi w nieostrości. Dobre, te najlepsze obiektywy mają właśnie to, że jest ostro, ostro, ostro i szybko się robi nieostrość. I to jest tak. I to jest to, co przy fotografii portretowej jest oczekiwane od obiektywu. Tu mamy drugie, tamte zdjęcia, tutaj mamy orzełka zrobionego dokładnie tym obiektywem, czyli tym ze światłem 3,5, 5 cm światłem 3,5 Elmarem. I też jak widać po nieostrościach, też przy przysłonie 4. Jak widać po nieostrościach, bardzo ładne nieostrości. I tu jest przysłona 4, tu jest przysłona 4, dlatego gdybym tu użył 2,8, a tu 3,5, to może by było widać różnice większe między nimi. Natomiast moim zdaniem te obiektywy są tak samo fajnie zakręcone. Natomiast zdjęcie obok, gdzie jest jakby portret z widokiem na rynek w Pułtusku, to jest przysłona w granicach 8. 8 śmiało pociągnąłem, ale też ta nieostrość jest właściwa. To nie ma tego, że wszystko mi się zrobiło nagle <clears throat> ostre. To jest tak, jakbym chciał, żeby to wyglądało. To jest, prawdę mówiąc, to jest aparat, który każdy bym, powiedziałbym, z drobnymi uwagami do niego, czy to pokrętło, które poprawili w wersji czwartej, z świetnym wizjerem, wygodnym zakładaniem negatywu, już wygodnym nakładaniem negatywu. To nie jest ten szybkie ładowanie, gdzie ja tylko zakładam, zamykam klapkę i już, ale jest bardzo przyzwoite. Rok 54. Wtedy nie było nic lepszego. Prawdę mówiąc, to nikt z tych dużych firm nie podjął już walki jakby o dominację z Leiką. Większość przerzuciła się, znaczy wszyscy przerzucili się na konstruowanie lustrzanek, natomiast dalmierze popatrzyli i mówią, nie, no, żeby zrobić coś, co będzie konkurowało z Leiką M3, to nie ma co. I w sumie Leica na następne dziesiątki lat została dominującym firmą, znaczy dominującą marką w dalmierzach fotograficznych. Marką, która dzisiaj jest legendarna, która Leica M fotografowana jest do dzisiaj jako już cyfrowa Leica. Cały czas no, świetny aparat. Miałem okazję fotografować Leicą cyfrową. Też przyjemność w użytkowaniu. Natomiast Leica M3 naprawdę najfajniejszy dalmierz, jakim robiłem zdjęcia. Także Marek, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za to, że pożyczyłeś mi ten wspaniały aparat. Do tego jeszcze w stanie takim, że ja się zdziwiłem, że no, nie bałeś się mi pożyczyć aparatu, który jest praktycznie kolekcjonerski, do tego, żebym nim porobił zdjęcia. Także Marek, bardzo dziękuję Ci za pożyczenie mi Leiki M3. Sama przyjemność była robienie nią zdjęć. Tobie dziękuję za obejrzenie filmu, patronom za wsparcie, bo bez Was praktycznie to nie miałbym czym załadować tych aparatów, nie miałbym negatywów, nie miałbym chemii, żeby to wywołać. Oczywiście dziękuję też wszystkim osobom, które pożyczyły mi aparaty, bo to dzięki Wam, tym, którzy pożyczają mi aparaty, ten kanał wygląda tak, jak wygląda, ma wiele ciekawych aparatów, których osobiście nie stać by mnie było, żeby je kupić. Dziękuję Ci jeszcze raz, zapraszam do obejrzenia galerii zdjęć i do zobaczenia. Cześć!